Dzisiaj zajmiemy się tematem, który na pierwszy rzut oka wygląda jak kolejny zwykły start Sojuza z Bajkonuru, ale w rzeczywistości może być jedną z najpoważniejszych awarii rosyjskiej infrastruktury kosmicznej od dziesięcioleci. Bo o ile załoga Sojuza MS-28 bezpiecznie dotarła na Międzynarodową Stację Kosmiczną, o tyle samo stanowisko startowe nie wyszło z tego w jednym kawałku. To, co widzimy na zdjęciach, to kabina serwisowa, czyli duży element infrastruktury znajdujący się pod rakietą w momencie przygotowań do startu. To miejsce, przez które technicy mogą mieć dostęp do dolnej części Sojuza przed misją. I ten właśnie element, najprawdopodobniej źle zabezpieczony, podczas startu został wyrwany przez gazy wylotowe i spadł wprost do kanału płomieni. Roskosmos w oficjalnym komunikacie potwierdza uszkodzenia, ale jednocześnie zapewnia, że naprawa będzie szybka, a wszystkie niezbędne części mają na miejscu. Natomiast eksperci z zewnątrz patrzą na sytuację znacznie bardziej sceptycznie. Anatolij Zak, jeden z najlepiej poinformowanych analityków rosyjskiego programu kosmicznego, ocenia, że realna odbudowa może potrwać do 2 lat, biorąc pod uwagę rozmiar i miejsce uszkodzeń. A to prowadzi do problemu o dużo większej skali. Bo to stanowisko startowe numer 31 jest obecnie jedynym w całym Bajkonurze przystosowanym do załogowych lotów na ISS. Owszem, Rosja ma inne kosmodromy, Plesieck czy Wostoczny, ale żaden z nich nie obsługuje lotów do stacji, a przeniesienie całej infrastruktury załogowej nie jest prostym przełącznikiem. Wymaga lat prac, certyfikacji, systemów ratunkowych i procedur bezpieczeństwa, które muszą przejść pełne testy. Dlatego, jeśli stanowisko startowe numer 31 będzie wyłączone z użytku na dłużej, to oznacza, że kolejne loty Progresów mogą zostać opóźnione, a rotacja rosyjskich kosmonautów na ISS staje się niepewna. W teorii Rosja ma jeszcze jedno stanowisko startowe dla rakiet Sojuz w europejskim kosmodromie w Gujanie Francuskiej. Jednak to stanowisko było wykorzystywane wyłącznie do misji bezzałogowych i nigdy nie miało infrastruktury potrzebnej do lotów załogowych, systemów ewakuacji, wież bezpieczeństwa czy certyfikacji dla astronautów. Dodatkowo od 2022 roku zostało całkowicie wyłączone z użytku po zerwaniu współpracy między Roskosmosem a Europą. Nawet gdyby technicznie dało się dostosować, politycznie jest to absolutnie nierealne. To pierwszy raz od ery Gagarina, kiedy Rosja może realnie nie mieć możliwości wysłania człowieka w kosmos. Dla programu ISS to też spory kłopot. Stacja działa jako wspólne przedsięwzięcie, gdzie każdy partner dostarcza określone elementy infrastruktury. Rosja odpowiada m.in. za podtrzymanie orientacji stacji i okresowe podnoszenie jej orbity. Jeśli ich zdolność do obsługi misji zostanie ograniczona, reszta partnerów będzie musiała zareagować.
NASA wydała bardzo ostrożne oświadczenie. Śledzimy sytuację i jesteśmy w kontakcie z partnerami. Co w praktyce oznacza? Czekamy na wyniki inspekcji i realną ocenę szkód. Wszystkie oczy są teraz skierowane na kolejną misję z tego stanowiska, Progress MS-33, która miała wystartować jeszcze w grudniu. Dziś nikt nie wie, czy to w ogóle będzie możliwe. Warto też pamiętać, że to właśnie Sojuzy przez lata były jedyną drogą na ISS po wycofaniu wahadłowców. To bardzo solidna, sprawdzona infrastruktura, ale jak widać, nawet sprawdzone systemy zawodzą, gdy zabraknie kontroli lub odpowiedniej konserwacji. Podsumowując, start Sojuza MS-28 odbył się prawidłowo, załoga jest bezpieczna na ISS, ale sama wyrzutnia poniosła poważne szkody. Skala napraw i czas potrzebny na ich wykonanie zdecydują o tym, czy Rosja w najbliższych miesiącach i latach będzie w stanie wysłać ludzi i zaopatrzenie na orbitę. To sytuacja bez precedensu w historii rosyjskiej astronautyki i może mieć wpływ na całą przyszłość ISS. A tymczasem ja Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!